Szczyt zachorowań może pojawić się w każdym momencie, eksperci przekazali, że jeśli wystąpi, będzie znacznie groźniejszy niż druga fala zakażeń. Specjaliści ze Światowej Organizacji Zdrowia, WHO, przekazali bardzo niepokojące informacje. Jeśli spełni się jeden z przewidywanych scenariuszy rozwoju pandemii, znacznie wzrośnie liczba ofiar śmiertelnych koronawirusa. Szczyt zachorowań na COVID-19 będzie znacznie gorszy od drugiej fali zakażeń, eksperci przekazali niepokojące wiadomości. Jeśli spełni się jeden z prognozowanych przez WHO scenariuszy rozwoju pandemii koronawirusa, na świecie w szybkim tempie wzrośnie liczba ofiar. Szczyt zachorowań dużo groźniejszy od kolejnej fali zakażeń, choć wydaje się, że w wielu krajach sytuacja związana z pandemią koronawirusa została względnie opanowana, specjaliści przestrzegają przed przedwczesnym ogłaszaniem sukcesu. Musimy zdawać sobie sprawę z faktu, że wzrost zachorowań może nastąpić w każdej chwili. Nie możemy zakładać, że tylko dlatego, że choroba w wielu krajach jest w fazie wygaszania, a liczba chorych maleje, możemy odpuścić, przekazał w poniedziałek dr Mike Ryan, dyrektor wykonawczy WHO. Szczyt zachorowań może wybuchnąć w każdym momencie. WHO przedstawiło kilka prawdopodobnych scenariuszy rozwoju pandemii koronawirusa w najbliższym czasie. Jeden z nich zakłada, że już niedługo będziemy mieć do czynienia nie tylko z kolejną falą zakażeń wirusem SARS-CoV-2, ale być może również z następnym szczytem zachorowań. Drugi wariant jest zdecydowanie bardziej niebezpieczny, ponieważ w przeciwieństwie do fali, która rozchodzi się stopniowo i względnie łagodnie, zakłada szybki i nagły wzrost zachorowań, powodujący wystąpienie paraliżu w służbie medycznej. Ten z kolei skutkuje znacznym zwiększeniem się liczby zgonów, nie tylko osób chorych na COVID-19, ale również pacjentów z innymi schorzeniami, wymagającymi szybkiej pomocy w placówce szpitalnej.
2. Według specjalistów, szczyt zachorowań może pojawić się w każdym momencie, nawet w przypadku, kiedy przyrost nowych zakażeń uznaje się za statyczny lub malejący. To niezwykle groźna sytuacja, której za wszelką cenę starają się uniknąć wszystkie kraje na świecie, dlatego ważne jest, by nie rezygnować z zachowywania szczególnego bezpieczeństwa i stosować się do surowego reżimu sanitarnego. Źródło: Radio Z.